Dobra, Boże!
Witajcie. <laughs> Witajcie, jestem Rafik. <laughs> Witajcie. A...
No dobra, Boże, no.
No dobra, witajcie. W czwartym sezonie Farminga.
No.
Dobra, dzisiaj ze mną grają.
Dobry, Władek dwa dwa siedem.
No dobra, graj. I Przemek. A tak na poważnie? Nie, to nie jest sen, to co widzicie. My gramy na dużych maszynach. Ha, ha, ha. To jak widzicie, mamy ścieżkę tektoniczną wygnieconą przez Przemka bezpośrednio przed pokosem. E, Przemek już podjeżdża. Ale ja nawet nie wiem, mów, będziecie mi mówić, ile mam procent, nie, bo ja mam chudy powyłączone.
No i zanim ci się to na pełni, to...
E, mamy takie po, po, pokaźne gospodarstwo, jak widzicie. E, I to będzie czwarty sezon. Dobra, to tyle w tym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym. No dobra, żartowałem.
Rafik, ale ty strollowałeś.
Aha, ha. Pić mi się chce.
Trzeba było jechać z bratem, jak ci proponował, a nie.
No.
Dobra, Boże, no.
No dobra, Boże. Zaraz będzie taki bezpośredni hejt na Kubę.
No dobra, Boże, no.
Dobra, trzeba trochę chyba przyspieszyć, bo ja trochę za wolno jadę.
Pięć reklam będzie wie.
Dzisiaj mieliśmy mieć lekcję basenu, nie? Ale nikt nie miał stroju i zrobił przeczytanie regulami, regulaminu, nie? Taki koleś grał na komórce i ten nauczyciel od W F u mówi: Junior, teraz ty czytasz, nie? On w ogóle nie ogarnął. Yy, wszyscy zaczęli się śmiać, nie?
Dostał bombę.
Nie, i nauczyciel mówi: dobra, dziesięć pompek, nie?
Dobra, Boże.
Ale, nar ale najpierw czytasz, nie?
No to...
I on przeczytał i mówi: dziesięć pompek, nie? On mówi: nie, ja nie zrobię, nie? A dlaczego nie zrobisz? Bo mi Allah nie pozwala.
To już?
O.
I co on wtedy w związku z tym?
A, a, a.
Dostał karnego.
Eee.
Ej, to jak wyłączyć te awaryjne w tym gównie?
Też nie wiem. Ciągnik fajny, ale te awaryjne to nie ogarniam. Gdzie to jakoś sobie kamerkę załączę? O. Ja, dupa. Kamerki nie widzę, jak mam chudy wyłączone. A szkoda. To jedziemy bez kamerki w takim przypadku. Dobrze. A właśnie, pięćdziesiąt sześć. Liczmy, że jakieś trzy minuty już nagrywamy. Okej. Dobra, Przemek, podjeżdżaj, bo się zanudzisz.
Reklama! A, co ty, daj mi spokój.
Ile mam pr- pr- procent?
Zero.
Nie wiem, nie widzę.
To zobacz, przejrzyj.
Chyba ma sześćdziesiąt.
No to jedź wpierw do niego.
Masz czterdzieści.
Dlaczego ja mam mniej?
Bo jesteś rudy. Jesteś mniej kochany przez ludzi. Chłopaki, cisnę setką. Chyba na kimś się zatrzymałem.
Czemu ty wyszedłeś z pokoju?
Czemu mi gra stanęła?
Wyrąbałem gra. Ła, ha, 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 ha.
Nie, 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 co ty?
Ha, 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 ha.
Jednak. Bywa.
Wyrąba. Wyrąbało mu L S.
Nie, ale nie wyrąbał.
No L S ci wyrąbał.
Rafika wyrąbało.
Jak Przemek le, has left the server.
A Rafał?
Rafał jest. No ja gram cały czas z nim.
To dlaczego się nie odzywa? Czemu się nie odzywa?
No, Przemka wyrąbało, więc... Wbijaj! To jest profesjonalizm youtuberowy.
Mhm. A dlaczego Rafał się nie odzywa?
No bo brat do, d, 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 pokoju jest, czaisz?
Puszka Rafika.
Mm.
Uszanowanko.
Pierdzielanko.
Nie.
To ale musimy sami grać.
A właśnie, Przemka waliło. To wbijaj.
Nie.
Dawaj, wbijaj, nie pękaj.
Nie.
No, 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 no weź.
Nie. To Kuba już mnie zbluzgał, już nie wbija.
A to ty sam wypadłeś? Czy wypadłeś? Nie, czekaj. Ktoś ci po...
Net mi wypadł.
Net ci wypadł, właśnie. No do tego zmierzałem.
O, zanim ty to powiedziałeś, to stwierdziłem to i powiedziałem lepiej.
Tylko chciałem... Kunsztownie chciałem to powiedzieć, tak się wyrazić. O Boże. O mój Boże. Co teraz zrobię?
Powiedz się za jaja.
Teraz Kuba se wysypie, czy ja się pojadę w tą stronę? Ile mam Kuba procent?
Yy, siedemdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt.
A potem zawrócę, a ty podjedziesz pode mnie ładnie.
Ja już mam pięćdziesiąt procent. Nie, siedemdziesiąt dwa, cztery, sześć, siedem, dziewięć.
Bo wrzucasz, debilu, i cię wywaliło.
Ty jesteś debilem.
Nie, to, to jest kurde łeb.
Jesteś rudym debilem.
Wrzucać i grać w L S a. No kurde.
Battery. O, procent.
Trzeba być odważnym.
Albo nie mieć mózgu.
No Boże, no.
To jest też prawdopodobna opcja.
No. Dołóż do gry.
Jest, uda mu się. Zanim ty wbijesz, to się <laughs> odcinek skończy.
<laughs>
No już Kuba mi podjeżdża. Zawaliłeś sprawę.
Stój.
O, jest, dobra, Przemek wchodzi, jest super. Akurat się wysypiemy, jak wejdziesz.
Dzięki.
Nie, no może czekaj, trochę zostawię w zbiorniczku. O, pojedziesz na farmę wysypać. Powodzenia, jak będziesz wiedział przynajmniej, gdzie to wysypać. Bo szczerze to ja nie wiem. Ale Kuba ładnie popieprzasz.
dziesięć jadę.
No też mówię, że ładnie. Ach, lecimy dalej. Zamknijmy sobie słomkę. Właśnie, życzymy ziomkowi i jego komputerowi powrotu do działania. I żeby wrócił na let's playe. I żeby dali mi lepszy internet, kurde.
Polecam.
Daniel Kowalski.
Ktoś tam balonem leci.
Yy, No. Jak to tam?
Pierwszy lot strony.
Mój super szybki internet.
Jak to się mówi? Ten Hunters, jak to się po polsku mówi?
To Hunter.
Kurde, o, o, łowcy, łowcy danych personalistycznych. Taki guzik. Ziomek, to nie jest Daniel Kowalski, to jest tylko jego przykrywka. Także nie myślę, że sobie jego dane osobowe gdzieś tam wprowadzicie.
To jest Dariusz, bo...
Złodzieje.
<clears throat>
No dokończ kwestię. No dawaj, no, no nie pękaj. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ła, to w piętnaście minut spokojnie się wyrobimy.
No.
Zarąbiliście.
W końcu możemy sobie pograć normalnie. Na dużych maszynach.
Napiszcie, co sądzicie o dużych maszynach, tylko bądźcie gotowi na to, że każdy hejt będzie usuwany. Także niestety zostaje wam tylko opcja: bardzo dobry pomysł, Rafik, ale chat, podoba mi się ta seria.
Chcemy więcej.
Chcemy synchronizacji.
Która będzie trwała pół godziny.
Nie, u Przemka idzie szybciej niż u ciebie.
Trzy czwarte. Nie.
Jak już te dziewięć procent przeminie, no to już będzie petara od razu.
Jak?
O.
Minie.
Feel this moment.
No, I, i, o, i teraz tu macie naoczny przykład, dlaczego patch dwa zero jest lepszy od jeden cztery.
Czemu?
Pamięta, pamiętacie pierwszy sezon na wersji jeden cztery?
Siemaneczko, witam w moim świecie.
Kiedy Przemka wywaliło, to musiałem przerwać odcinek, bo tak długo to trwało. A tymczasem teraz to jest synchronizacja, to jest zaledwie moment.
Dobra, ja już jestem. Gdzie jest mojej ten?
I to mi się bardzo podoba, bo to jest...
Gdzie jest przyczepka z...
To jest fajne, to jest kurde, że ta synchronizacja to jest pięć sekund, a nie kurde minuta. A minuta to już jest kupa czasu.
Dobra, chłopaki.
Dawaj Przemciu, zaje-, zajeżdżaj od tyłu.
W ogóle nie wiem, czy mam przyczepę przy sobie. Tu ktoś jedzie.
Wow.
Ja się wystałem.
A może byś wstrzymał wysypywanie, znaczy wrzucanie. A może byś odjechał ciągnikiem.
A w ogóle kto tu stoi?
Teraz utrudniasz mi grę.
A, to ty.
No.
No bo ja widzę tak ogólnie twój tylko header.
Dobra, nie chcesz współpracować, no to... No nie no.
Nie widzę przyczepy.
Człowieku.
I właśnie zaraz mi wywali chyba znowu.
No bo jak się wrzuca mapę i gra na multiplayerze, no to, to takie są konsekwencje, jakby nie patrzeć.
No wiedziałem.
Wszystko wymaga poświęceń.
No ale przynajmniej podjechałeś. Chwała ci za to. Tylko za daleko ciut. Ale przepraszam.
Już w ogóle przyczepy nie widzę. Zaraz ci screen zrobię.
Jak ciebie już nie ma.
Przecież ciebie dawno nie ma.
Ja nie, ja cały czas gram.
<laughs>
<laughs>
Ja cały czas latam po świecie, tam w lesie. O, dopiero teraz mnie wywaliło. Ale screena mam.
Ach, co do milimetra. Fendt nieuszkodzony.
pięćdziesiąt sześć procent.
Tyle się tam, Kuba, dosypiesz i kończymy na polu, bo nawet nie ma kto tym zjechać na farmę. Zresztą tym, tym nawet się nie zmieścisz na farmę.
No ja no.
Wyjechanie z farmy to już było wyzwanie. Nazwanie odcinek to pikuś w porównaniu z wyjechaniem z takim headerem z farmy.
Mm. Pikuś z powróceniem y, mojej postaci do gry. Wyjazd z farmy. To jest coś.
Ale piękne ujęcie by było, ale nie, ale to nie będzie takie piękne. O, mein Bruder.
Nie ma.
Aus. Ist aus.
Ja good.
A. Po polsku mów.
To jeszcze taki niby dobry z Niemca.
To.
Ja? I koleżanka wszystko pisze. Pozdrowienia dla koleżanki.
I trzeci raz pozdrawiam internat i pokój czterdzieści. Artura i ja, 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 Jasia.
Drogi Arturze, jeżeli to słuchasz,
Nie mów tego, zamknij mordę.
pozwól, pozwól Jakubowi zainstalować TeamSpeak trzy, aby mógł rozma- rozmawiać z kolegami.
Zamknij mordę.
To jest,
Nie, ja i tak za...
Tak, pozdrawiam kebab.
to jest tylko dziesięć mega chyba, czy dwadzieścia.
Ja i tak... Ale ja i tak za dużo już siedzę u niego na komputerze, czaisz to?
Ale TeamSpeak trzy, Artur, wysłuchaj go, nie bądź taki.
No to.
Nie, nie pozwól mi ściągać.
Rafik i jego trzy tysiące subskrybentów cię o to prosi.
Nie, nie pozwól mi tego ściągnąć. I nie będę tego ściągał.
Po co chodzi, się jakoś kończymy. A, no to no ładnie na koniec wpadniesz, tak ten. To nie wiem, czekam. To ja jeszcze idę po Fenda. Ale jestem szybki.
Harry Potter.
Ach, takiego to by w Reala podorżynął.
Mhm.
Norma.
Dobra, może Przemek się nie pogniewasz, ale kończymy. A ty jesteś z nami mentalnie w tle. Czy czekamy?
Nie.
Nie, bo mi tutaj, kurde, impulsy nabijasz. Także dziękuję serdecznie za uwagę w tym pierwszym odcinku czwartego sezonu.
Wiesz, gdzie jest niebo?
Napiszcie, czy podoba wam się koncepcja przez nas przedstawiona w postaci grania na dużych maszynach. I to tyle na ten odcinek. Łapka w górę, jeżeli jesteś nowy, subskrypcja.
A jeżeli chcecie, to i tak i tak was ozwiemy.
Odwiedzajcie streamy thecrazyrafik, Twitch oraz Facebooczek, też thecrazyrafik. Dzięki serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia, cześć.
Mój kanał na YouTubie.
Na razie, cześć.